Jak otrzymać rezydenturę w Paragwaju? Na co przede wszystkim zwrócić uwagę? Jak to zrobić i jak zrobić, żeby nie dać się oszukać? Więcej szczegółów w tym wideo. No tak, ale większość z Was pyta się, Zbyszek, wszystko ładnie, pięknie. No ale jak mam, mam rozróżnić tego uczciwego w cudzysłowie? Naturalnie wierzę Wam, bo mamy y, bardzo wiele zapytań w kwestii <clears throat> właśnie rezydentury, gdzie ja zrobiłem już na ten temat wideo, które Wam tutaj wrzucę linka, jakie trzeba dokumenty, aby uzyskać rezydenturę, i wymieniłem Wam parę punktów, na które trzeba zwrócić uwagę. Również ten, w którym stwierdziłem, że możecie to zrobić również sami, oszczędzając naturalnie pieniądze czy wasz budżet. Co nie znaczy, że pomożecie sobie sami sobie szybciej załatwić odpowiednie dokumenty, ale taka możliwość istnieje. Ale teraz pomijając fakt, że możecie to zrobić sami, naturalnie ja radziłbym Wam jednak skorzystać z pomocy odpowiedniej osoby, która naturalnie na tym się zna, która to już robi, która wie, jakie dokumenty Wam są potrzebne, gdzie z tymi dokumentami iść, gdzie je podpisać, kto ma podpisać i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj tych decydujących faktów jest dużo, więc jednak radziłbym wybrać tą odpowiednią osobę. Teraz <clears throat> uwaga, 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 proszę się dobrze skupić. Dokumenty. <clears throat> Ostatnio mieliśmy klienta i też zapytał się, mówi: Zbyszek, wszystko ładnie, fajnie, no ale jak ty, mówi, to w sumie wam przybywa tutaj konkurencji. Ja tak zastanowiłem się, pomyślałem i mówię, hm, w sumie, mówię, konkurencja jest, jeżeli jest to faktycznie konkurencja, jest dla każdego dobra, bo ożywia biznes. Także w każdym biznesie jest konkurencja. Ja pracowałem w nieruchomościach w Niemczech i był biznes, była konkurencja i zarabiałem też i konkurent też zarabiał. Nie było z tym żadnych problemów. W Paragwaju na co musicie zwrócić uwagę? <clears throat> Pierwsza rzecz jest Ten ktoś, ten wasz pomocnik musi być osobą zaufaną. Na ogół jej się nie zna, więc co powinien spełniać? Oczywiście biorąc pod uwagę moją skromną osobę, ja mam konto na Facebooku, jestem tutaj ponad dwadzieścia lat wraz z żoną Polką, prowadzimy własny biznes, nie jesteśmy milionerami, ale dobrze nam się idzie. I tu, gdzie jest najważniejszy punkt, jesteśmy cały czas na miejscu. Jesteśmy w mieście Piribebuy, gdzie każdy nas zna. Czyli w razie potrzeby macie tego partnera na miejscu, nie tylko pod numerem telefonu, ale faktycznie w rzeczywistości możecie go złapać, spytać się i powiedzieć: Zbyszek, co się dzieje z moimi dokumentami. Jako przykład. Ale teraz yy, patrząc z innego punktu widzenia, musicie zwrócić uwagę właśnie na tę kwestię. Jeżeli pójdziecie czy pojedziecie w okolice Urzędu Migracyjnego, znajdziecie tam na pewno wielu pomagierów. Tak? I to w różnych językach, i, i w angielskich, i w niemieckich, i w polskich, i, i w różnych językach. E, ostatnio z Filipin nawet byli, czy są, czy będą może pomagierzy. I też jest fajnie, też jest fajnie, bo życie się toczy i jeżeli ktoś coś umie robić, to dlaczego nie? Piąteczka i palec w górę. Ale, i tutaj jest ale. Problem leży w tym, że dużo ludzi przyjeżdżając do Paragwaju oczywiście yy, przeliczyło się ze swoim budżetem. No i ma, patrzą, jak tu te pieniądze zarobić i na kim najszybciej można zarobić pieniądze. Aha, podając się oczywiście za pomagiera i powiedzieć, hmm, wiesz co, Rysiu, ja tobie załatwię dokumenty. Załatwię dokumenty. Hmm, ile bierzesz? dwa tysiące euro. A, to tanio, inni biorą dwa i pół na przykład. No jasne, zaoszczędzisz. No i taki człowiek w dobrej wierze korzysta z usług i okazuje się, że pierwsze, co ginie, są pieniądze, drugie, czego nie ma, są dokumenty, których nie ma i trzecia rzecz, na ogół taki pomagier znika. No ale powiesz, że jak znika? No, no, no oczywiście spytajcie się na przykład takich pomagierów, gdzie on mieszka, gdzie jest zameldowany, ile czasu mieszka w Paragwaju, dlaczego akurat tą dziedzinę wybrał do pomocy.
Dlaczego zna się na tym, od ilu lat to robi, od jakiego czasu to jest ważne, adres, miejsce zamieszkania, gdzie go można złapać i tak dalej, strona internetowa, Facebook i tak dalej, i tak dalej. Jest wiele faktorów, na których się trzeba trzymać. I tutaj proszę Was, bo naprawdę znam po dwudziestu dwóch latach pobytu w Paragwaju, gdzie niestety, ale sporo ludzi potraciło pieniądze. Nie chcę teraz wymieniać nikogo z nazwiska, przynajmniej na razie. Ani z firm, ani tych firm, które oszukały klientów, bo naprawdę są to przykre sprawy. Ludzie ufają i tracą pieniądze. I to jest najgorsze, co może być. Dlatego tutaj mój apel osobisty, mój apel jako Zbyszka do Was. Uważajcie na te kwestie i wybierajcie zaufanych pomocników, którzy Was pokierują w odpowiednią stronę. Dlatego linka i kontakt do nas zostawiam Wam pod video. Mówię pod video, czyli w opisie wideo, bo to jest najważniejsza kwestia. Ceny, jak i dokumenty mogą się oczywiście z roku na rok zmieniać. Dlatego chcę, aby to wideo pozostało i jeżeli będą jakiekolwiek zmiany, to można to łatwiej uaktualnić właśnie w opisie wideo. Więc proszę nie zapomnieć tam zajrzeć. Tam jest zarówno mail, jak i WhatsApp, Telegram i numer telefonu osobiście do mnie. Muszę zaznaczyć, że nasi partnerzy, tak jak ja na przykład, jestem już dwadzieścia dwa lat, partner, który organizuje i składa wnioski w sposób jak najbardziej legalny, jest tutaj praktycznie urodzony, rodzina jest szanowana, mówi w wielu językach i naprawdę sto procent wykonalności i zadowolenia klienta. Dlatego to jest istotne, plus naturalnie własne biuro, gdzie naturalnie każdego dnia można jego czy też nasz znaleźć. I to jest kwestia istotna. Nie, że spotykacie się gdzieś w barze przy piwku czy przy kawce, dajecie dwa czy dwa i pół tysiąca i klient znika i nie ma go, albo nie odpowiada dwa dni przez telefon. Musicie się zastanowić, wy zaufacie takiej osobie. I ona musi być zaufana. I druga istotna kwestia, nie zapomnijcie, że wy podpisujecie, że będziecie przestrzegać paragwajskiego prawa. A więc nie zaczynajcie jakiegoś załatwiania od samego przyjazdu, bo to się może naprawdę źle skończyć. Dlatego najpierw trzeba pomyśleć, a potem działać. Myślę, że Wam pomogłem. Jak macie zapytania, naturalnie zwróćcie się do mnie osobiście. Link, jak i dane kontaktowe pod wideo. Pozdrawiam Was serdecznie, z gorące, serdecznie z gorącego Paragwaju. Dzielcie się tym wideo i przekazujcie innym, którzy oczywiście też będą mieli możliwość skorzystania z Waszego, a przede wszystkim z naszego doświadczenia. Dzięki i życzę dużo, dużo zdrowia i sukcesów.